Czołem myślącym?
Chwała frontowcom. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Narodowej Polski.
Pięknie, wszystkie hasła zostały powiedziane. Wybory 2023 rok. Jesteśmy przed Sejmem Rzeczpospolitej Polskiej, przy pomniku żołnierzy Armii Krajowej. Dzisiaj mamy do Państwa bardzo istotny przekaz w ramach konferencji prasowej, czyli mamy taką propozycję. Biorąc pod uwagę to, co się dzieje obecnie w Polsce, czyli ograniczenie wolności słowa, jednostronny przekaz, gdzie wszyscy mamy świadomość, iż podstawą każdego państwa jest wolność słowa, wolność wypowiedzi, obiektywna prasa, wolność prasy. Niestety z tym w Polsce nie mamy do czynienia. Wprost przeciwnie. Ze zjawiskiem takiego totalitaryzmu medialnego, wykluczenia. Jeśli masz inne poglądy niż reprezentuje polski establishment, no wszelkiego typu, któżeż to jest ten nasz establishment, czyli wszystkie partie polityczne, które znajdują się w tym parlamencie, łącznie z Konfederacją, zawsze należy to podkreślać, ale także te inne formacje polityczne w znakomitej większości, niewielka jest grupka, która nie ma tak zwanego spójnego przekazu, przekazu kreowanego przez władzę, a tak naprawdę przez ośrodki zewnętrzne, które zarządzają naszym państwem. Trzeba to z przykrością powiedzieć, między innymi ośrodki decyzyjne, polityczne Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii itd., itd. Jest bardzo konkretny narracja tak zwana i bardzo konkretny przekaz mówiący o tym, że my Polacy mamy być prorosyjscy, mamy być, przepraszam, antyrosyjscy, mamy być antyrosyjscy, mamy tego byśmy chcieli, antybiałoruscy i jednocześnie mamy być proukraińscy. Czyli notoryczna jest kwestia takiego ostrego przegięcia na rzecz Ukrainy, a wręcz dochodzi do tego zjawiska, jak nazywamy, ukrainizacji Polski. Natomiast wszyscy zapominamy, my jesteśmy tutaj jako politycy, ponieważ ze mną są kandydaci w wyborach 2023 roku, pani Luiza, tutaj stojący Krystian, z tamtej strony za kamerą, z naszej strony także szef naszej struktury partii politycznej Front, struktury stolicy warszawskiej, nasi koledzy, którzy Stronnictwa Narodowego, którzy wspierają nas w tych wyborach, a jednocześnie właśnie ten kierunek myślowy. I zapominamy, a szczególnie ci, którzy dzisiaj zasiadają w ławach parlamentarnych, że w Polsce powinna być narracja, kierunek taki pronarodowy, propolski. On nie powinien być ani prorosyjski, ani proukraiński, czy tam proamerykański, tylko powinniśmy poszukiwać własnego interesu narodowego, własnej racji stanu.
Żebyśmy to mogli uczynić, niestety potrzebna jest nam rzetelna ta informacja, prawda, rozeznanie, szczególnie w układzie międzynarodowym o tych wszystkich uwarunkowaniach, które dzisiaj rzutują na to, w jakim stanie, jak w tym układzie międzynarodowym polskie państwo się znajduje. Bez prawdy, bez rzetelnej informacji niestety do tego nie możemy dotrzeć. Może się wówczas demony tej antyrosyjskości mogą się nakręcać, antybiałoruskości. Jednocześnie poprzez tego typu propagandę władza próbuje zrobić bardzo, bardzo poważną inżynierię tą społeczną i eksperyment na naszym społeczeństwie, polegający na tym, że chce dzisiaj przygotować nas i jednocześnie zmotywować oraz udokumentować, iż ta ich wroga narracja do Federacji Rosyjskiej, do Rosji, ale także Republiki Białoruskiej, państwa białoruskiego, no ma swoje uzasadnienie. Ma także poparcie społeczne. Nasza propozycja, nasze dzisiaj działanie wyraźnie idą jako uderzenie przeciwko tego typu decyzjom politycznym i sytuacji politycznej, jaka jest w Polsce. Występujemy do ambasady Republiki Białoruskiej, Republiki Białoruś lub poprzez ambasadę Republiki Białoruś do władz szeroko rozumianych. Rozumiemy, że to będzie dyskutowane w tym zakresie w Kancelarii Prezydenta Republiki Białoruś, pana Aleksandra Łukaszenki, taką propozycję, by Polakom dostarczyć ze strony białoruskiej wiedzę o tym, co się dzieje na terenie Republiki Białoruś, tego faktycznie rzeczywistego, jednocześnie, żeby także znać poglądy polityków reprezentujących państwo białoruskie, czyli uruchomienie mediów społecznościowych. Na wszystkich kanałach, na wszystkich platformach zwracamy się do władz Republiki Białoruś o to, żeby przygotować polskojęzyczne kanały informacyjne, pozwalające nam na poszukanie kontrargumentów przeciwko tej propagandzie, którą tutaj nachalnie wtłaczaną mamy każdego dnia. Żebyśmy my, jako Polacy, ludzie myślący obiektywnie, mogli skonfrontować. My też nie mówimy, nikt nie mówi, że to będzie tylko prawda i czysta prawda, bo zostanie przekazana z Mińska. Nie. Ten głos prawdy, głos wolności, ten głos, który będzie płynął z Mińska czy z innych miast Republiki Białoruś, jest bardzo ważny, żeby nie było jednostronnego oglądu sytuacji, jednostronnego kształtowania opinii publicznej, a jednocześnie z punktu widzenia państwa białoruskiego, narodu białoruskiego jest to niezwykle ważne, niezwykle istotne, ponieważ będzie to przeciwdziałać Temu antagonizmowi, my nawet mówimy rasizmowi etnicznemu, który tutaj w Polsce się wznieca w stosunku do Rosjan, w stosunku do Białorusinów. Także jak widzimy, ten, powiedzmy, interes polityczny, ale dobrze rozumiany, jest nie tylko po naszej stronie jako Polaków, bo to się zgadzamy, ale także leży po stronie państwa i narodu Republiki Białoruś, które wyraźnie deklaruje się, że nie chce żadnej konfrontacji, nie chce agresywnej polityki. Mi z przykrością jako polskiemu politykowi muszę to stwierdzić, że niestety ta polityka agresywna leży po naszej stronie. Proszę jeszcze o kilka zdań, zanim przesuniemy się i wręczymy właśnie ten dokument panu Chargé d'Affaires, bo przypominam, że nie mamy dzisiaj relacji na poziomie ambasadorów, one są zawieszone między Polską a Białorusią. I proszę kolegę także o ze swej strony, jako Stronnictwo Narodowe, podsumowanie tego tematu.
Szanowni Państwo, przedstawi się Sebastian Janasik, sekretarz Stronnictwa Narodowego Dmowskiego Romana. Dzisiaj na świecie miało miejsce wiele bardzo ważnych wydarzeń. Na pewno takie wydarzenia również będą miały miejsce jutro. Niestety my się o nich nigdy nie dowiemy. Wy Państwo nie będziecie o nich nigdy wiedzieć, dlatego że w tym kraju, jak i w całej Europie obowiązuje cenzura. Cenzura, która jest narzędziem każdego opresyjnego systemu. Cenzura i kontrola przepływu informacji to broń masowego rażenia w wojnie informacyjnej. W wojnie informacyjnej, której wszyscy jesteśmy ofiarami manipulacji. Przykładem takiej cenzury, tu chciałbym przytoczyć, jest zablokowanie dostępu w całej Unii Europejskiej do ogólnoświatowej, wielojęzykowej agencji informacyjnej Russia Today. Russia Today to jest takie rosyjskie CNN. Oczywiście pretekstem do cenzury jest chronienie nas przed kremlowską propagandą. No ale nikt nas nie chroni przed amerykańską propagandą. Poprzez kontrolowanie, co wolno, a czego nie wolno nam usłyszeć i zobaczyć, Orwellowskie Ministerstwo Prawdy w tym kraju decyduje za nas, co jest kłamstwem, co jest prawdą, kto jest naszym przyjacielem, a kto jest naszym wrogiem. Drodzy Państwo, oni mając monopol na karmienie nas wiadomościami, informacjami, oni mogą nam wmówić wszystko. Wolni ludzie mają prawo do pozyskiwania informacji ze wszystkich możliwych źródeł. I chciałbym tutaj twardo powiedzieć, że to jest nasze prawo, to nie jest przywilej, który można nam odebrać. Dlatego też wspieramy inicjatywę powstania wolnych mediów, o której mówił mój przedmówca, kolega Krzysztof Tołwiński, i uważamy też, że jest ona niezmiernie ważna dla każdego świadomego Polaka szukającego w tym świecie prawdy. Dziękuję.
Dziękujemy.
Brawo.